Jest to wydarzenie, poprzez które w wyjątkowy sposób nasz uniwersytet może realizować swoją misję. Jest to wydarzenie, które jest owocem miłości do wiedzy, wielkiego pragnienia, żeby ją upowszechniać, a także niezwykłej pasji, zaangażowania i entuzjazmu osób, które pracują na rzecz tego wydarzenia.
Panie i panowie, patrzmy na to, jak, jak ciekawy jest świat, jak ciekawe są fragmenty tego, czym zajmuje się nauka, jak ciekawe wreszcie są także i miejsca w naszym mieście, w Toruniu, bo te pięć obszarów pokazów warte jest również pań i panów zainteresowania.
Rada Programowa Toruńskiego Festiwalu Nauki i Sztuki postanowiła przyznać firmie Sierra Partner Poland Toruń Pacific wyróżnienie Przyjaciela Festiwalu. W ten sposób pragniemy honorować od tego momentu firmy, instytucje i osoby, które wnoszą istotny, wieloletni wkład w rozwój naszego festiwalu i w jego organizację.
Ten festiwal wpisał się już w kanon i pejzaż naszego miasta Torunia oraz naszego regionu. Szczerze gratuluję również pomysłów autorom festiwalu, ponieważ to dzięki Wam właśnie poznajemy naukę, sztukę, wszelkie nowinki. To dzięki Wam mamy właściwie na wyciągnięcie ręki te elementy.
Pragnę na początku podziękować serdecznie za zaproszenie nas tutaj do Torunia na kolejny Festiwal Nauki i Sztuki. Cieszę się bardzo, że nasza współpraca układa się od wielu lat. A dzisiaj zapraszam na musical Błękitny Zamek Romana Czubatego w reżyserii Beaty Redo-Dobber pod kierownictwem muzycznym profesora Piotra Wajraka i opieka koordynacyjna spektaklu profesora Bartłomieja Tomaki. A teraz, żeby nie przedłużać, to życzę wszystkim wykonawcom pozytywnej energii, a Państwu niezapomnianych przeżyć artystycznych, wielu wzruszeń, a także wielkiej zabawy. Przed Państwem studenci Akademii Muzycznej imienia Feliksa Nowowiejskiego w Bydgoszczy w spektaklu Błękitny Zamek dyryguje Marcin Kuczer. Zapraszamy.
Otulam się, kwitnę róże, jak
Tyś się za mąż, moja droga! <laughs> A może mi powiesz?
Droga Teklo! Naszym obowiązkiem jako dziewek jest... To piękny obrazek, co ramki jest dwa. Gdy podziwia ust serduszko, pragnie szepnąć mi na uszko. Pragnie szepnąć słowa te.